Zagadka bulgoczącego hałasu.
Ha, spudłowałaś!
<laughs> Uwielbiam nocowanki.
Au! Ja też, Rosie. Zawsze jest fajnie, kiedy zostajemy na noc u ciebie i Kicka.
Tak, ponieważ wtedy mogę zrobić to. Ha, ha.
Czas na mleko! Mamie!
Fiu, po walkach na poduszki chce mi się pić.
Pić! Roślinki. Prawie zapomnieliśmy, im też chce się pić. <laughs> Chodźcie, dajmy im piciu. Przygotuj się, Kicek.
<laughs> Zobacz, to jest wąż.
Ach, nie boję się wcale węży.
Ja też nie.
Okej, Kicek.
Niedobry wąż.
Dobranoc.
Dobranoc, Dobranoc.
Dobranoc, Rosie.
<laughs> Wstydziłbyś się, Kicek.
To nie byłem ja. Więc jeśli to nie Kicek...
To skąd był ten hałas?
Uuu, ho, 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 ten hałas jest zabawny. Zastanawiam się, co go robi.
Hałas. Nie powiem, że nie zauważyłem.
Uhu, może Rosie będzie wiedziała, skąd dochodzi ten hałas.
Ej, co to było?
Ktoś jest przy drzwiach.
Chodźmy, Rosie, zobaczmy, kto to jest.
Kto tam?
To tylko my.
To tylko my.
Cześć, Dziubek. Bruno, czy wy też słyszeliście ten hałas?
Uhu, tak, zabawny, prawda?
Cóż, ja nic nie słyszałem. <laughs> Ten hałas!
Zastanawiam się, co go robi.
Nie wiem. Dowiedzmy się.
Może to jest potwór?
Uhu, i ma trzy głowy.
I szesnaście nóg. Haha.
<laughs> I fioletowe i żółte włosy.
La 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 la.
<laughs> Już dobrze, Dziubek. Oni tylko udają. Nie musisz już się bać.
Bać? <laughs> Och nie! Nawet jeśli jest to potwór, mogę sprawdzić, że zniknie. Jeśli tylko zechcę. Jestem tu, tu, tu tylko po to, żeby sprawdzić, czy, czy, czy wam nic nie grozi. A! O, nic mi nie jest. Absolutnie nic. No, już dobrze, Bruno. Jest okej. Już w porządku.
Hałas z całą pewnością dochodzi z zewnątrz.
Myślę, że już kiedyś słyszałam podobny hałas. Może to burza?
Ale nie jest pochmurno.
Nie ma żadnych chmur.
Albo deszczu.
Och, uwielbiam burzę. Im głośniej, tym lepiej.
Ja nie. Burze są straszne.
Ho, ho, ja nie boję się burzy. Nie boję się niczego. A!
Dokąd poszedł dzióbek?
<laughs> Tu jesteś, Dziubek.
Co ty robisz?
Ja ty, tylko sp sp sprawdzałem łóżko.
Nie ma na to teraz czasu. Chodźmy na zewnątrz i dowiedzmy się, skąd dochodzi ten hałas.
Wow!
Haha! Wow, co to?
Uhu, może burza z piorunami jest pod ziemią.
Nie sądzę, że burza tak potrafi, Bruno. Ale ziemia się trzęsie. Chodźmy to zbadać.
Ja, ja nie sądzę, że powinniśmy. Jest bardzo ciemno.
Już nie jest.
Ostatni na placu zabaw to burczący potwór.
Potwór? Gdzie?
<laughs> Zaczekajcie na mnie.
Wow!
To nie jest pora na zabawę.
Słuchajcie, zwierzęta i trampolina wydają zabawne dźwięki. Może to jest to, co słyszeliśmy. Wow!
Nie, oni nie robią takiego samego hałasu, ani tak głośnego.
I znowu jest!
O, dzióbek?
O, ups. Ups, nie zdara ze mnie. Poślizgnąłem się.
Co to za hałas?
To z pewnością bulgo gulgoczący potwór. Brzmi dokładnie jak on.
Zobaczmy, czy możemy podążać za hałasem i dowiedzieć się dokładnie, skąd pochodzi.
Tędy.
Nie bądź głuptaskiem, dzióbku. Hałas dochodzi stamtąd.
Nie, nie, zdecydowanie nie stamtąd.
Chodźmy i zapytajmy dębiaka. On powinien wiedzieć, co robić.
Zaczekajcie na mnie! Lubię pączki. O, to małe żołędzie robią ten hałas. Uff.
Żołędzie nie są wystarczająco głośne, żeby robić taki hałas.
Nie powodują też, że ziemia się trzęsie.
I jak dębiakowi udaje się przy tym spać?
E, co? Gdzie? Kto? O, o, witajcie. E, co wy wszyscy tutaj robicie? Jest środek nocy. E,
Nieznośny hałas nie daje nam spać i nie wiemy, skąd on się wydobywa.
Myśleliśmy, że to burza z piorunami.
Albo potwór! Ha! Nic nie słyszałeś?
nie, opiszcie mi to.
To chyba brzmiało coś jak to. Gul, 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 gul.
Nie, to raczej idzie tak. Bo, bo. I tak.
Wow! Ola!
Nie Ola. Dębiak.
O, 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 przepraszam bardzo, o, bardzo mi przykro.
Przestań, przestań w końcu robić ten okropny hałas.
Przepraszam, dzióbek, ale nie wiem jak.
<laughs> Brzmi zupełnie jak mój brzuszek, kiedy jestem głodny.
To jest to. Korzenie dębiaka muszą hałasować. Chcecie się jeść czy pić, dębiaku?
Cóż, nie padało już kilka dni, więc może moje stare korzenie chcą pić.
Chodźcie wszyscy. Przynieśmy trochę wody dla dębiaka i dajmy mu się napić.
Ups, przepraszam, dzióbek.
<laughs> Wystarczy już, Bruno. Teraz moja kolej.
Dziękuję wszystkim. Czuję się teraz o wiele lepiej i nie powinno być już więcej dziwnych hałasów, które nie pozwalają wam spać. A jeśli o tym mowa, czy wy nie powinniście dawno już być w łóżkach?
Tak, lepiej już pójdziemy. Dobranoc, dębiaku.
Dobranoc wszystkim.
Rosie?
Tak.
Cieszę się, że nie mam bulgoczących korzeni. Mój brzuszek wystarczająco hałasuje.
Mhm.
Ale gdybym miał korzenie, myślę, że wolałyby bananową kanapkę.
<laughs> Dobranoc, Kicek. O nie.